Kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wczorajszym odcinku Twoja twarz brzmi znajomo, no bo wzbudził on troszeczkę kontrowersji pod względem zwycięstwa i drugiego miejsca, przynajmniej z mojej strony, ale dzisiaj porozmawiamy sobie nie o tym, a o jednej uczestniczce, która w końcu po kilku złych występach weszła na drogę, którą powinna obrać od początku. O kim mowa? Oczywiście o Marcie Bijan, która wczorajszym występem po prostu mnie zwaliła z nóg, szczerze mówiąc. No Chris był jak zawsze, jak Chris bardzo dobrze zaśpiewał, ale Marta po prostu olśniła, przyćmiła wszystkich, tak dobrze zaśpiewała, tak dobrze zrobiła tą Ritę, że dla mnie oni mieli pierwsze miejsce murowane. Zaśpiewali naprawdę rewelacyjnie i myślałam, że wygrają. No niestety tak się nie stało, ale cieszę się bardzo z progresu Marty w tym programie, bo o ile wiedziałam, że gdzieś tam ona dobrze śpiewa naprawdę, to tam gdzieś u osób, które oglądają z mojego otoczenia Twoja twarz brzmi znajomo, to mówili, kurde, jak ona się śpiewa, niby jest wokalistką, kurczę, no nie podoba mi się i tak dalej. Ja mówię, poczekajcie, poczekajcie, Marta jeszcze da radę. No ale już trzeci, czwarty odcinek było źle i ja myślę sobie, kurde, co się dzieje? No a w końcu piąty odcinek był takim przełamaniem. Co prawda to nie był aż taki turbo dobry występ, ale w sumie mi się podobał. Nie był jakiś rewelacyjny, ale był, myślę, na dobrym poziomie i gdzieś tam to już Martę przełamało, a ten szósty odcinek to po prostu była eksplozja emocji i dobrego wokalu, także bardzo się cieszę. Piękny występ, zarówno aktorsko, jak i wokalnie. Trzymam za Martę kciuki, aby cały czas się rozwijała w ogromnym pędzie. No i mam nadzieję, że kolejna jej odsłona w programie Twoja twarz brzmi znajomo będzie równie udana jak te dwie ostatnie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Marcie, a my słyszymy się już niedługo.